Pan prezydent Karol Nawrocki jako jedyny Polak znalazł się na liście dwudziestu ośmiu najbardziej wpływowych osób w Europie. Zgadnijcie, kogo tam nie ma. Tak, tego, kogo, jak sam mówił, nikt w Europie miał nie ograć. Tego samego, który dzisiaj się chwalił, że Komisja Europejska wyraziła mu zgodę, żeby on elektrownię atomową w Polsce budował. Tak, tego samego, który gruzuje służbę zdrowia w Polsce. Tak, to też ten sam, który organizuje igrzyska za piętnaście lat Polakom, takie te prawdziwe igrzyska olimpijskie w roku dwa tysiące czterdziestym. Posłuchajcie, co o Donaldzie Tusku mówi pan prezydent Karol Nawrocki u pana redaktora Rymanowskiego.
Mam stuprocentowe zaufanie do premiera Tuska, tak czy nie?
Panie redaktorze, to bardzo proste i prosta odpowiedź.
Proste pytanie.
Absolutnie nie.
Nie.
<laughs> Brawo, panie prezydencie.